Siema ludzie, to ja, JJayNaruto i to Tyczek. No przedstaw się.
168.
No właśnie, my tu... Ja chciałem wam pokazać nasz serwer. Robiliśmy go, nie wiem, 2 dni.
Możliwe.
No, jak widzicie, fajna mapa jest.
Jakoś tak.
Już mówię, że to nie nasza mapka, ale to mapa to co mapka to mapka. No i kto będzie chciał kupić działkę, to będzie musiał zapłacić. A wielką działkę, od właśnie taki wielki domek, to jeden diament, a
O, pozwól, że coś ogłoszę. Jeżeli chcecie mieć oryginalnego Minecrafta, ale nie chcecie za niego płacić, to zrobimy o tym poradnik.
no właśnie. A, ale ten, ale tak za taką, o za taką małą chatkę, tak, czekaj, nie za tą, o za taką małą chatkę, taką jakby oddzielną, o za taką chatkę małą, to 3, to 5 redstone'a, a za taką złączoną chatkę to 2 diamenty, bo ona jest bardzo duża.
Właśnie. Jeden diament, jeden diament.
A no jeden diament za taką chatkę. A za tą to 2 redstone'a, mi się pomyliło, a za tą to
A nie, bo tak to będzie za droga. Jeden redstone i jeden diament.
no a takie trochę, no właśnie.
Taka będzie waluta.
My to zrobimy taki wielki słupek i zrobimy tam, ile kosztuje działka. No. No i co tu mówić? No, serwer jest fajny.
Mapka bardzo rozbudowana.
No, poczekaj.
Nawet jest stacja kolejek, jakby się kto pytał.
Poczekaj. No i poczekajcie, ja wam pokażę jeszcze latarnię morską, bo gdzieś tu była.
A właśnie, jeżeli będziecie chcieli kupić sobie chatkę, to musicie iść do mnie, bo ja wiem, gdzie można znaleźć redstone albo nawet diament.
O. O. No ale to będzie serwer survival. No nie? A ten. Sklepy to zbuduj.
A właśnie, każdy dostanie na start około ten.
O.
Wpadłem do lawy, ratunku.
Teraz wam pokażę
Nie, nie.
nasz epicki statek. No nie, to nasz epicki statek. Chodź. Tepnij się do mnie. Bo to...
Czekaj, ja nie mogę, bo zdobywam dla nich redstone.
Ale nie!
I walczę z ogniem.
Bo to chyba trzeba samemu zdobyć.
Wiem, ale każdy na start dostanie jeden redstone i jeden diament.
No to se kupi każdy chatkę.
Tak na chatkę.
O, i proszę, to nasze statki zbudowane.
No wiem, najbardziej...
O, a tam jest... Chodź, tepnij się do mnie na chwilkę.
Tak, czekaj. Bo tutaj jest pełno redstone'u i...
I tam będzie nasz... I patrzcie, tam będzie nasza siedziba wielka. I tam. Nie, albo tu, albo tam, nie wiem. Chodź tu do mnie, to się zdecydujemy. Tepnij się do mnie.
Dobra.
No idziesz? No i chodź tu. Gdzie ty pływasz?
Czekaj, bo ja mi się świat generuje.
Dobra. Ja cię nie widzę na razie, bo się regeneruje.
Czekaj.
Left game, join game. O, dobra, widzę cię. O, widzisz? I którą siedzibę byś chciał? Tamtą pierwszą z tym napisem bro, czy tamtą drugą z taką wieżyczką?
Ja tamtą drugą z wieżyczką.
Ale nie, bo to będzie nasza wspólna siedziba.
No wiem, ale ja bym wolała tamtą z wieżyczką. Fajniejsza jest.
I drzewka są.
No.
Oto będziemy mieli z tamtą siedzibą, czekaj, jak to było? A w tamtej siedzibie w Bro będziemy obchodzić różne będziemy obchodzić różne budynki, to będziemy budować. Tam będzie, wiesz co.
Oczywiście niektóre rzeczy my budowaliśmy.
No, taki jeden statek my zbudowaliśmy. O, ten wielki, z tymi trzema żaglami.
No, ten największy właśnie.
Męczyliśmy się z pół godziny albo dwie. No.
No, na pewno sporo.
Pokażemy wam tamtą siedzibę.
Tak więc, jak wejdziecie na serwer, to ja was zaprowadzę, gdzie można zrobić redstone. Znaczy znaleźć redstone, bo mamy taką kopalnię, że tam nawet diamenty da się znaleźć.
No właśnie. Chodź, Barcelona, pokażemy tą siedzibę wielką, co będziemy omawiać różne rzeczy.
Będziesz jadł? No to dalej do taty.
Poczekajcie trochę przez chwilkę, widzowie, ja zaraz będę. Zrobimy cięcie.
Wróciłem.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Znaczy, witamy po krótkim cięciu. No, jak widzicie, to jest siedziba. Tu będziecie mogli, tu jakby taki hotel jest, więc możecie tutaj też wynająć domek jakiś za 50 redstone'a, no nie? Bo to jest trochę duża chatka.
Nie.
Ale patrz.
Tak, ale jeden pokój. Jeden pokój, jeden redstone.
No. No, jeden pokój, jeden redstone, no dobrze mówisz. Mi się pomyliło. Jak widzicie, niedługo dojdziemy do samego szczytu. <laughs> Trochę to długie jest. Chodzenie i chodzenie.
No. O, ja jestem na szczycie. Ale fajnie. Muszę stąd
O, tu jest nasz park fajny.
No nie? Patrz.
Dobra, ja stąd skaczę do tej fontanny. Zobacz, tam jest fontanna ładna.
Czekaj, ja cię popchnę. Chętnie cię popchnę. No chodź.
Dobra, to może jedzenie.
Nie, nie idę tam.
Nie, dobra. Ja jestem hard.
Dobra, chodź. A,
Jestem hardcorem!
Nie trafiłeś. Poczekaj.
Trafiłem.
Ja idę jeszcze pokazać widzom.
Tylko że ten.
Ja idę jeszcze pokazać widzom ostatnie piętro, bo wchodzę. O, tu nasza epicka.
Zostaw TNT, znaczy zostaw moje itemki.
Tu jest nasza wielka fontanna. Ups, przepraszam. A tu jest nasza widokówka jakby. O, patrzcie, tu wszędzie widać. Widać stąd całe miasto, więc możecie tutaj wchodzić. Nie zabraniam. Wchodźcie tutaj i zobaczcie sobie całe nasze miasto. Oświetlone dobrze. O, coś tam jest. Patrz. Gdzie ty jesteś?
Świat mi się generuje, nie wiem czemu, ale kit.
No wiem, no mi też się regeneruje czasem. O, tam zrobiliśmy taką jakby rączkę i tam kilo w ręku. I stąd widać całe miasto. Widzisz? Mar.
Czekaj, nie, bo
<laughs> Zabił się.
ej, czemu mnie zabiło?
No bo sobie spadł, bo spadłeś. Dobra. Na hardcora, na koniec skoczę do tego małego baseniku i się nie zabiję.
Nie, nie.
Geronimo! Dobra, zabiję się, bo nie było tak głęboko. Znaczy nie było głęboko. A więc wchodźcie na serwa. Możecie skomentować, czy jest fajny, czy nie.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie.
I subskrybujcie oczywiście. I cześć!
Na razie. Żółty magiczny guziczek.
No, oczywiście, zapomniałem.